Dzisiaj omówimy sobie dwa czasy przyszłe. Future Simple i Future Continuous. Zaczynamy od ich budowy. Czasy Future Simple i Future Continuous nie są zbyt skomplikowane i nie powinny spędzać Wam snu z powiek. Ich budowa jest prosta jak wkręcanie żarówki, jak konstrukcja cepa. Budowa Future Simple. Subject, czyli podmiot, plus will, plus verb, czyli czasownik. Przykładowe zdanie. I will eat a sandwich. Zjem kanapkę. Pamiętajcie, że will zazwyczaj występuje w formie skróconej. Na przykład I will skrócimy do I'll. Nasze zdanie I will eat a sandwich będzie więc brzmiało I'll eat a sandwich. Future continuous. Subject, podmiot, plus will, plus be, plus czasownik z końcóweczką ing. Przykładowe zdanie. My friends will be swimming in the sea on Sunday. Moi przyjaciele będą pływać w morzu w niedzielę. To zdanie akurat jest prawdziwe. W Polsce codziennie leje, a moi przyjaciele kupili sobie bilet w jedną stronę do Grecji i będą w tą niedzielę pływać sobie w morzu. Ja im wcale nie zazdroszczę. W ogóle nic. No dobra, może troszkę. W przeczeniach do will dodajemy not. W formie skróconej to won't. They won't come. Oni nie przyjdą. She won't be learning all day. Ona nie będzie się uczyć cały dzień. Future Simple jest czasem dokonanym. Użyję go, aby powiedzieć, że coś zrobię. I will watch a film in the evening. Wieczorem obejrzę film. Czas Future Continuous jest czasem niedokonanym. Użyję go, aby powiedzieć, że coś będę robić. I will be watching Netflix tomorrow at six p m Jutro o szóstej będę oglądać Netflix, bo został mi jeszcze do obejrzenia jeden ostatni odcinek Emily w Paryżu. Kiedy jeszcze używamy czasu Future Simple? Gdy decyzja jest spontaniczna, podjęta w chwili mówienia. I'm cold. I will close the window. Zimno mi. Zamknę okno. Mówiąc o przewidywaniach i przypuszczeniach dotyczących przyszłości. I think I will pass this exam. Sądzę, że zdam ten egzamin. Wyrażając prośby. Will you help me with my homework, please? Czy pomożesz mi z moim zadaniem domowym? Groźby. I will call your parents and tell them everything. Zadzwonię do twoich rodziców i powiem im wszystko.
Obietnice. I promise I will never leave you. Obiecuję, że nigdy cię nie zostawię. Obietnicą jest też,
I'll be back.
czyli wrócę. Kiedy używamy future continuous? Gdy chcemy powiedzieć o sytuacjach, które będą odbywały się w określonym momencie w przyszłości.
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku. Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
I will be playing a game on New Year's Eve. Znaczy, w Sylwestra będę grał w grę. Tego czasu często używamy z wyrażeniem this time, czyli o tej porze. This time next year I will be sunbathing in Greece. O tej porze w przyszłym roku będę opalać się w Grecji. Tak będzie. Podsumowując, czas Future Simple to czas dokonany. Używamy go, aby powiedzieć, że coś zrobimy. Natomiast Future Continuous jest czasem niedokonanym i używamy go, aby powiedzieć, że coś będziemy robić. Czy to zrobimy, czy nie, nie jest już takie istotne. Future Simple używamy, aby powiedzieć o decyzjach spontanicznych, przewidywaniach i przypuszczeniach dotyczących przyszłości oraz aby wyrazić prośby, groźby i obietnice. Future Continuous używamy, aby powiedzieć o sytuacjach, które będą odbywały się w określonym momencie w przyszłości. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, pamiętaj, aby wcisnąć like oraz zasubskrybować mój kanał. Zapraszam też do mojej szkoły językowej na zajęcia w małych grupach lub na lekcje indywidualne online. Do zobaczenia!